Szybki tutaj przewodnik po narzędziach nawigacyjnych na żaglówce. Tutaj mamy taki pokazywacz. O, czy on się ujawni? Tak. osiemdziesiąt metrów głębokości, trzy cztery, trzy pięć węzła prędkości, siedem osiem węzła wiatru i tutaj nasze ustawienie. Idziemy ostrym by the windem. E, tutaj jest nasza mapa nawigacyjna. Widzicie, ja sobie teraz, teraz do Was gadam, to niezbyt dobrze steruję, ale mamy taki na plus minus wyznaczony punkt, daleko, daleko przed nami, a tutaj różne właśnie głębokości, wyspy i inne mapy hipsometryczne, tylko że głębokości. Koło sterowe to wiadomo jak działa, trzeba sobie wyznaczyć jakiś punkt na horyzoncie, najlepiej jakąś charakterystyczną górę, czy, czy wyspę, czy, czy kawałek terenu, rzeźby terenu. No i delikatnie, jak to łodzią trzeba sterować, trzeba czuć, jak ona się na falach unosi, raz w jedną stronę, raz w drugą i trzeba zawracać, znaczy zawracać, kręcić kołem w jedną stronę, kiedy fala zejdzie, to w drugą stronę, znika nam znowu z horyzontu, no to z drugą i tak ciągle.
I tak tu się płynie spokojnie.